A my co?
Prawidłowo.
No my za starem.
A ci?
No ci jadą na samym końcu.
To czemu mnie zostawili?
No zaraz star poleci, no to ty wykręcisz.
Jedziemy na bombach, gdzieś przy sobie się łączymy dopiero.
Bomby się dogra. Dobra, dasz radę?
Na bombach chodzimy?
Na bombach, na bombach. Czekaj, no na bombach, tylko bez dźwięków.
Bez?
Bez dźwięków na razie, włączamy na wysokości tego gaku.
A czemu bez dźwięku?
Ruszamy.
Dobra, dawaj.
Muszę ręcznie ściągnąć.
Idzie. Uważaj.
Jak prawa?
Zajęta, zajęta, zajęta.
Ambulans adiutare, włącz światło mijania.
Dobra, wolne.
Bo mi troszkę zasłaniasz tutaj.
Tu stop, mamy poszukiwanego tego delikwenta, przesłuchujemy go. Gdzie jesteście? Jak to gdzie? Przy piekarni! Czekamy na was, czekamy na was. Jedziemy.
A strażacy biorą na to wyjdą.
Wow.
Ale jak pamiętaj, że masz defa wziąć.
Ja wezmę defa, spoko. Dobra, dawaj.
Ale kopcą.
To wóz strażacki.
Parkujemy na lewo. Równolegle do stara.
Gdzie mam stanąć?
Dalej, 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 dalej. Stań tak na wysokości stara, nie?
Pod przysiadam, pod przysiadam. Równolegle do stara parkujcie.
Dobra, okej.
Dobra, zrozumiałem.
Dobra.
Daniel, tutaj, dawaj, dawajcie tutaj. Za sterem się ustawiamy. Podjeżdża z drugiej strony.
Chciałem wziąć broń moją. Dobra, ja go filmuję, nie? Gdzie jest ciało? Nie próbuj żadnych sztuczek.
I co? Co ty gawari?